Zarówno Szymon Hołownia, jak i Magdalena Biejat powinni po prostu w dzień po ogłoszeniu wyników pierwszej tury, jeżeli nie wygra tej w pierwszej turze Rafał Trzaskowski, poprzeć go w drugiej turze. I to poprzeć w sposób zdecydowany i bezdyskusyjny.
Właśnie, powiedział pan, że Szymon Hołownia, no, z racji tego, że pełni urząd jeszcze marszałka Sejmu, jeżeli dobrze pamiętam, to w połowie kadencji jest wymiana, ale właśnie patrząc na to, że jak pan powiedział, Szymon Hołownia jest politykiem do, doświadczonym, ale być może będzie to polemika. Jak pan sądzi, co jeżeli chodzi o poparcie Rafała Trzaskowskiego, co może zwyciężyć właśnie ambicja poszczególnych polityków, czy właśnie doświadczenie i czy, czy właśnie doświadczenie może zwyciężyć?
No wiemy oczywiście, że Szymon Hołownia jest bardzo ambitnym politykiem i ma duże plany, jeżeli chodzi o swoją przyszłość polityczną, ale proszę pamiętać, że to tylko jedna kadencja, pięć lat szybko strzeli i być może za pięć lat Szymon Hołownia znowu będzie chciał wystartować w wyborach prezydenckich i być może wtedy sytuacja będzie bardziej dla niego przychylna. Jest bardzo ważne to, żeby dzisiaj się zachował po prostu w sposób odpowiedzialny, żeby dzisiaj nie hamletyzował, tylko poparł Rafała Trzaskowskiego. Jemu się to po prostu będzie w dłuższej perspektywie opłacało i myślę, że on to rozumie. I, i ja, ja wierzę w to, że Szymon Hołownia jest, jest człowiekiem inteligentnym i, i takim, który będzie umiał się zachować. Wierzę również w to, że Magdalena Biejat też, też wykaże tutaj dużo rozsądku, bo ta koalicja, chociaż jest bardzo trudna i w wielu rzeczach się spiera, to jednak ma jeden, jedno spoiwo, tą spoi, tym spoiwem jest demokratyczna Polska, którą chcemy zachować i o którą chcemy walczyć. I myślę, że to jest na tyle ważne, że, że można sobie pozwolić na to, żeby schować swoje ambicje do kieszeni i zachować się w sposób zgodny z polską racją stanu.